Proszę bardzo. Proszę pan, a pani najpierw, przepraszam panią.
Można zaobserwować wzrost aktywności środowiska patriotyczno-narodowego w Polsce, a za to obniżenie poparcia dla tej lewej strony, tak? Platforma Obywatelska, Nowoczesna, KOD. I czy widzi Pan tutaj może na przyszłe lata jakiś przełom?
Proszę pani, bardzo mnie to cieszy, że coś takiego, że nastąpiła, ujawniła się taka zmiana pokoleniowa. Bardzo mnie to cieszy, tym bardziej, że nie spodziewałem się, że się ujawni, a ujawniła się. Więc po prostu znakomicie. I życzę, żeby się to rozszerzało. Tylko jedna rzecz, bo na razie to jest tak, tak jak przynajmniej ja to obserwuję, że to zaangażowanie takie polityczne realizuje się głównie w sferze symbolicznej. Ja nie mówię tego lekceważąco, bo to jest bardzo ważna sfera i od tego trzeba zaczynać, ale w pewnym momencie powinno się to już przełożyć na, bez rezygnowania ze sfery symbolicznej, również na sferę polityki realnej. I dlatego trzeba wykorzystać ten okres do takiej edukacji państwowej, bo młodzi ludzie wielu rzeczy nie wiedzą i to nie jest nic osobliwego. No właśnie dlatego są młodzi. Ale to właśnie dlatego, że są młodzi, mają umysły chłonne, to powinni się nauczyć państwa. Jak państwo funkcjonuje, gdzie są źródła siły państwa, gdzie są źródła słabości i jak w związku z tym powinna być prowadzona polityka, żeby była obliczona na rozszerzanie, umacnianie tych źródeł siły państwa i siły narodu. I to mam nadzieję, że do tego dojdzie. Ja być może już tego nie dożyję, ale może dożyję, to tym lepiej by było, bo zamierzam długo żyć. Ale no bardzo mnie to cieszy, to, że zmiana pokoleniowa nastąpiła i że następuje w takim kierunku. I teraz, bo wśród ludzi młodych dużą rolę odgrywa moda, nie tylko taka odzieżowa, ale również intelektualna. I w wielu środowiskach bycie na przykład narodowcem jest en vogue, prawda? To jest szyk. No to bardzo dobrze, bardzo dobrze. Jeszcze i to. Czegoż chcieć więcej? Ja jestem optymistą, mimo wszystko, mimo takich pozorów czarnowictwa, to ja jestem optymistą, dlatego że No, nie jesteśmy w sytuacji najgorszej. Polska bywała w znacznie gorszej sytuacji. Nie miała państwa, naród był skazany na zagładę przez dwóch okrutnych wrogów. Także teraz nie jesteśmy w sytuacji najgorszej. Trzeba tylko umieć wykorzystać te atuty, które są. One nie są może takie oszałamiające, rzucające na kolana, ale są. Bo mamy państwo, którym możemy zarządzać lepiej albo gorzej, więc zarządzajmy lepiej. No to tak jak w 2003 roku, kiedy było referendum w sprawie Anszlusu. Argument był, ja akurat byłem przeciwny Anschlussowi, no ale to nieważne. No i argumenty były takie za Anschlussem, że jedno jak nie, to a Władywostok, a w najgorszym, znaczy w najlepszym przypadku, no to Białoruś, prawda? Taka alternatywa była, albo Unia, albo Białoruś, albo Władywostok. Nie wiem, co mieli przeciwko rdzennemu polskiemu miastu Władywostok, prawda? Co im się tam nie podobało w tym Władywostoku, no mniejsza z tym. Więc zwracałem uwagę, że to jest alternatywa fałszywa. Dlatego, że na przykład jest w Europie państwo, które do Unii Europejskiej nie należy, bo nie chce. To jest Szwajcaria. 5 referendów było tam, za każdym razem liczba przeciwników była coraz większa, więc szóstego już nie robiono z obawy, że będzie 100%. Więc już na wszelki wypadek, żeby nie było obciachu, to tak. No ale to wtedy moi ci partnerzy w dyskusji mówi, no tak, ale Szwajcaria to jest co innego, to jest bogate państwo. Ja mówię, no świetnie, słusznie, bogate. Ale przecież nie dlatego, że się gdzieś zapisała i spadł na nią deszcz złota, tylko dlatego, że się dobrze rządzi. No to my tak samo się rządźmy, może tak od razu się nie wzbogacimy, ale przynajmniej damy naszemu państwu właściwe impulsy rozwojowe. Ale gdzie tam większość uwierzyła, że Unia sypnie złotem i znowu będzie jak za Gierka. No to teraz mamy problem. To teraz mamy problem, bo Unia już nie chce sypać złotem. No i mamy problem. Także to są właśnie takie dylematy, które młodzież musi rozstrzygnąć. Co właściwie, w jakim kierunku działać, bo to jest ważne, ten wybór jest szalenie ważny. On determinuje losy naszego narodu, losy naszego państwa, bo to To już młode pokolenie to będzie kształtowało. Proszę bardzo, proszę pan.
Ja chciałbym nawiązać do tej polityki okrągłej jako naczyń połączonych. Pan powiedział tutaj, ma duży dar przekonywania i ostatnio czytałem taką opinię pana Lecha Wałęsy na Facebooku, który to pochwalił się, że w 2010 roku spotkał się z obecnym prezydentem elektem Stanów Zjednoczonych, czyli z panem Trumpem, i wtedy pan Trump miał pomyśleć, tak jak pan Wałęsa napisał, że skoro w Europie Środkowej, w kraju komunistycznym pewien robotnik obalił komunizm, został prezydentem, to dlaczego by nie w takiej Ameryce jak w kapitalistycznej miliarder nie mógł zostać prezydentem? I w związku z tym pan Wałęsa właśnie sugeruje, że to pod jego inspiracją tutaj się tak dzieje świata toczą i oczywiście myśli o tym, wyraża nadzieję, że wkrótce się spotkają, żeby znów można było poważnie porozmawiać. Dlatego też mam dla pana też taką...
No to jest pewna, wie pan, pewne ryzyko. Rozmowa z panem Lechem Wałęsą niekoniecznie musi mieć charakter poważny. Ja myślę nawet, ja zresztą zawsze powtarzam, że kto słucha pana prezydenta, ten sam sobie szkodzi. A jego megalomania jest znana, no to on niedługo zostanie prezydentem świata, jak tak dalej pójdzie, bo się okaże, że kreuje prezydentów jednego po drugim, jak spod sztancy, prawda? Kto go, to tak jak w tym ewangelicznym rodowodzie, że Abraham zrodził Izaaka i tak dalej. A to się okazuje, że nie Abraham, tylko Wałęsa.
To może wystarczy, że pan powiedzie niedaleko do Gdańska, porozmawia z panem Wałęsą, rozmawia pan sam, że przyjedzie do wskazówki, to...
Proszę pana, no ja kiedyś byłem świadkiem rozmowy, jaką taki mój znajomy, pan Ziembiński, przeprowadzał z Lechem Wałęsą, jak ten jeszcze nie był prezydentem. Odniosłem takie nieprzyjemne wrażenie z tej rozmowy, że pan Wałęsa ma gonitwę myśli, cierpi na gonitwę myśli. I nawet robiłem później gorzkie wyrzuty koledze Ziembińskiemu, bo on był zwolennikiem wylansowania kandydatury Lecha Wałęsy na prezydenta. Mówię, co wy robicie na miłość boską, przecież to kretyn jest. I nie zmieniłem zdania. Przepraszam, to proszę bardzo, pan o coś chciał zapytać.
Rocznicy, bo tak naprawdę niepodległość Polski trwa bardzo krótko, pewnie do 26 roku, do przewrotu majowego, gdzie Piłsudski zdegradował godło narodowe, zdjął mu koronę, orzeł został pentagramem jak gdyby przybity.
No.
Do dzisiaj są te pentagramy, te gwiazdy w jego skrzydłach. Następnie okres II wojny światowej, panowanie nasze nad nami Żydokomuny sowieckiej. No to jak teraz Jaki jest bilans tych lat, w których tej niepodległości tak naprawdę nie było w latach następnych?
Dlaczego nie było? Nie, nie. Dlaczego? Ja akurat się nie zgadzam z pańską oceną, że po 26 roku Polska utraciła niepodległość. Nie utraciła, zmienił się rząd.
No, Piłsudski wprowadził masonerię do Polski, ale w sensie ludy.
Proszę pana, to, że w Ameryce też jest masoneria. I to jeszcze jaka? Wie pan, nawet byłem w Muzeum Masonerii, taka koło Waszyngtonu jest taka miejscowość Aleksandria, i tam jest Muzeum Masonerii, w kształcie takiego kościoła z wieżą, a jakże. Od razu jak się tam wchodzi, to się nie ma wątpliwości, gdzie się jest, bo tak jak i nadnaturalnej wielkości posąg Jerzego Waszyngtona w pełnej gali, tam z fartuszkiem, z węgielnią i tak dalej. Więc jest, ale co? I z tego powodu Stany Zjednoczone nie są państwem niepodległym? No przecież są. Co chcą, to robią. Więc akurat to, że masoneria działała w Polsce i wcześniej działała, to wcale nie przesądziło o niepodległości Polski. Polska do 1939 roku postępowała zgodnie z tym, co tam chciała. A to inna sprawa, czy decyzje były mądre, czy niemądre, to jest całkiem inna sprawa, ale były własne. Bo na czym
No, były narzucone przez Niemcy, tak jak
Nie. Na czym polega niepodległość państwa? Że nie podlega nikomu, że decyzję podejmuje samodzielnie, a na podstawie jakich przesłanek je podejmuje? Na przykład samodzielnie podejmuje decyzję, że nie będę się sprzeciwiał naszej złotej pani, powiedzmy, prawda? Bo się jej boję. To jest przesłanka może taka niezbyt chwalebna, ale decyzja jest podjęta samodzielnie. Natomiast jeżeli decyzję podejmuje nasza złota pani, podejmowałaby, tylko by panu zakomunikowała, szanowny panie, od dzisiaj będzie się pan musiał na mnie słuchać, a moje polecenia pod pańskim adresem będzie przekazywał o tutaj ten pan. I to proszę jego tu się słuchać. To wtedy w tym momencie pan niepodległość traci. Dopóki tak nie jest, to jeszcze pan, nawet jeżeli pan podejmuje jakieś decyzje, że tak powiem, z niskich pobudek, ale własne, to jest pan niepodległy. Więc Piłsudski tu nie ma nic do rzeczy. Ja rozumiem, że tam panu się Piłsudski może nie podobać, to też tam, wie pan, nie jestem jego.
dowodem niech będzie wystawienie warty honorowej na Wawelu po wkroczeniu Niemiec.
Proszę pana, nie, to nie jest żaden dowód, to tylko jest ilustracja taka, bo jak Niemcy wkroczyli do Polski, to jeszcze nie było decyzja podjęta, co tutaj będzie, bo jeszcze były takie pomysły, żeby utworzyć takie marionetkowe państwo polskie i były dwie kandydatury.
na szefów tego państwa. Obydwaj ci ludzie odmówili, profesor Bartel i profesor Ehrlich. Znaczy Estreicher, przepraszam. Profesor Estreicher i profesor Bartel. Obydwaj odmówili. W związku z tym Hitler podjął decyzję o utworzeniu generalnego gubernatorstwa i 26 października 1939 roku zostało utworzone generalne gubernatorstwo z Hansem Frankiem jako generalnym gubernatorem. Funkcjonowały w czasie okupacji dwie instytucje polskie w generalnym gubernatorstwie. Czysto polskie, oficjalnie funkcjonowały. Pierwsza to był Polski Czerwony Krzyż. Prezesem Polskiego Czerwonego Krzyża była hrabina Maria Tarnowska, a druga instytucja też polska, oficjalnie funkcjonująca w Generalnym Gubernatorstwie, to była Rada Główna Opiekuńcza, której prezesem był Adam hrabia Ronikier, dopóki go Niemcy nie zdjęli z tej funkcji i nie aresztowali. To on był. Polski Czerwony Krzyż, no to się zajmował takimi, jak to Czerwony Krzyż, podlegał Międzynarodowemu Czerwonemu Krzyżowi centrali Szwajcarii, ale to był polski oddział i Niemcy to szanowali, bo tam podpisali, Niemcy podpisały różne konwencje, więc to szanowały to. A Rada Główna Opiekuńcza zajmowała się działalnością taką charytatywną. I ponieważ rząd Generalnej Guberni pobierał podatki z obszaru Generalnego Gubernatorstwa i uchwalał budżet. I w budżecie uchwalonym przez rząd generalny, przyjętym przez rząd GG, była pozycja pomoc społeczna. Niemcy były państwem socjalistycznym, hitlerowskie, więc miały takie tam pozycje w budżecie, pomoc społeczna. I hrabia Ronikier wielokrotnie interweniował u Franka, gubernatora, że no jak tak, to żeby rząd dawał pieniądze Radzie Głównej Opiekuńczej, bo ona swoją działalność oparła na ofiarności polskiego społeczeństwa, a to dosyć szeroką działalność prowadziła. Już nie pamiętam dokładnie, to ten Ronikier pamiętniki napisał, w którym to roku było, chyba 42, już w czasie wojny z Sowietami, to Rada Główna Opiekuńcza wydawała 2,5 miliona obiadów dziennie. Więc to musiało trochę kosztować, prawda? I Ronikier się domagał, żeby skoro tak, skoro rząd bierze podatki, skoro jest taka pozycja w budżecie, to żeby przekazała przynajmniej część tych pieniędzy dla Rady Głównej Opiekuńczej. No to on tam miał w związku z tym stosunki z Niemcami, a bywał na Wawelu i tak dalej. No i Frank początkowo był bardzo nieprzejednany. Potem jak im rura trochę miękła, to już był tak chętniej słuchał, nawet dawali jakieś pieniądze.
Jak do Generalnej Guberni została przyłączona po wojnie Lwów i tam te okolice, Małopolska Wschodnia tak zwana, no to tam była tragedia, jeśli chodzi o o sytuację żywnościową, zwłaszcza dla dzieci. No po prostu głód był straszny i jeszcze Ukraińcy, którzy byli jakoś tam faworyzowani przez Niemców, to w lepszej sytuacji byli, a Polacy byli w sytuacji rozpaczliwej. No i tam była Karolina Lanckorońska, była reprezentantką RGO tam na Lwów. Ona zresztą tam korzystała z tego, że raz, że z arystokracji, a drugie, że kiedyś z Niemcami to tam trochę robiło na nich wrażenie. Jak ją Niemcy tam aresztowali, to powiedziała, pierwszy raz się wstydzę tego, że płynie we mnie krew niemiecka. To robiło na Niemcach trochę wrażenie. A ten Ronikier tak samo. On kiedyś tam był na Wawelu, no i jeden z tych Niemców powiada tak, wreszcie mamy dowód, że Kraków jest niemieckim miastem. A on mówi, no co takiego? A on mówi, mamy tu dokumenty, że Kościół Mariacki w Krakowie ufundowała niemiecka społeczność miasta Krakowa. No to Ronikier mówi tak, no to bardzo mnie to cieszy, bardzo mi się podoba, że niemiecka społeczność miasta Krakowa była tak hojna, że taki piękny kościół tu ufundowała. Ale dlaczego Kraków ma być niemieckim miastem z tego powodu? I powiada tak, moja rodzina ufundowała w Rzymie kościół świętego Stanisława, ale nigdy by nam nie przyszło do głowy, żeby nazywać Rzym polskim miastem. Z tego no nawet ci Niemcy się śmiali, bo to w większym gronie było. Także czasami arystokracja to dobrze tego. Więc oczywiście generalne gubernatorstwo nie było żadną formą państwa polskiego, ale ciekawa rzecz, o czym mało kto wie, że w generalnym gubernatorstwie, rząd generalnego gubernatorstwa wypłacał emerytury. No tak, mało kto to zdaje sprawę. To tam Trzecia Rzesza to było państwo okropne. Proszę?
Ale kto je brał?
Nie, no nawet funkcjonariusze polscy, którzy mieli emerytury, już to dostawali.
Ale współpracowali z Niemcami.
Nie, wcale nie współpracowali. Mało kto wie, na przykład funkcjonowały sądy cywilne. Sędziowie byli normalnie. No tak. No tak.
Od jednych kontyngenty brali, od drugich.
Proszę pana, kontyngenty brali, ale no to jasne, że brali, a inni wypłacali emerytury. No tak, no to wie pan, nie ma co.
Niemcy starali się stworzyć wrażenie, nie propaganda, to prawda, no, to wie pan, no już jasne, no czarna dziura była, nic nie było. No po co takie, że wie pan, to jak zaczniemy takie opowiadać bajki, to jak będziemy prawdę mówili, to też nam nikt nie uwierzy. Trzeba mówić prawdę i tyle. No, jak nie wiadomo, co powiedzieć, to trzeba powiedzieć prawdę. Nie, więc no a z czego by żyli? No dostawali emeryturę. To nawet taki pan Dzierżawski, który już nie żyje, on kiedyś jak w audycji telewizyjnej takiej wystąpił i mówi tak, tam to chodziło o co innego, o zilustrowanie fikcji ubezpieczeń emerytalnych. No i dawał przykład swojego dziadka, który był tutaj w Galicji, mieszkał, jeszcze za najjaśniejszego pana. No i pracował, w związku z tym to już był objęty ubezpieczeniem społecznym. No i rząd austriacki obiecywał mu, że jak tam osiągnie pewien wiek, to mu wypłaci emeryturę w zamian za te składki, które od niego bierze. No ale w 1918 roku Austria się rozleciała. No i on, nie ruszając się z miejsca, został obywatelem innego państwa całkiem, Rzeczypospolitej Polskiej, która brała od niego składki emerytalne, też mu obiecywała, że jak tamtego, to mu wypłaci emeryturę. No ale Hitler napadł na Polskę i generalne gubernatorstwo. On się znalazł w trzecim takim tym, nie ruszając się z miejsca. No i w związku z tym generalne gubernatorstwo też brało od niego składki na ubezpieczenie społeczne, że jak dożyje, to tam mu wypłacą, a jakże. No ale Hitler przegrał wojnę i nastała PRL, nastała Polska Ludowa. I dopiero Polska Ludowa w 60. latach mu wypłaciła emeryturę, ale całkiem inną tam, niż tam mu kiedyś obiecywali. Więc on mówi, nie ruszając się z miejsca, był obywatelem 5 państw. Mieszkał w 5 państwach. Także tak to wygląda. I <clears throat> niepodległość jest pewną wartością, żeby tak już dokończyć. Jak ja się w 70. latach wdałem w konspirację, no to wydawało mi się, że wystarczy tam niepodległość odwojować od sowieciarzy i właściwie już mamy wszystkie problemy rozwiązane. Ale mi kiedyś przyszedł do głowy taki pomysł, że przecież Związek Radziecki za Stalina był państwem niepodległym. No wszystko można powiedzieć, ale nie to, że nie był niepodległy. A przecież za żadne skarby nie chciałbym tam mieszkać.
I zrozumiałem wtedy, że niepodległość nie jest celem, niepodległość jest środkiem tylko, a celem jest, tak jak to Jan Zamoyski kiedyś powiedział, że po to mamy Rzeczpospolitą, żebyśmy wolności naszych zażywali. Taki jest cel posiadania państwa. No i na koniec, żeby tak tu pan chciał, żeby tu coś optymistycznego powiedzieć, to nie mogę tak państwa zająć. No to opowiem to samo, co odpowiedziałem na apel takiej pani. To było w lecie, taki piękny letni dzień był, no i ona mówi tak: panie Michalkiewicz, ale nas pan zdołował. Niech pan coś powie takiego optymistycznego. No i ja mówię tak, proszę bardzo, niech pani wyjrzy przez okno, co pani widzi? Ona zaczęła mi opowiadać, co widzi. Ja mówię, nie, nie o to mi chodzi. Ładnie jest na świecie. A tak, no mówię, piękny letni dzień był. Ona mówi, no ładnie. Ja mówię, widzi pani, w lecie jest ciepło, w zimie jest zimno, w dzień jest jasno, w nocy jest ciemno. Pory roku następują po sobie z zadziwiającą regularnością. A dlaczego tak jest? A dlatego, że to wszystko nie zależy od rządu. No to już wiemy, czego się trzymać. Dziękuję bardzo.
Ja takie pytanie, właściwie message. W ramach tego, co panowie tutaj mówią, agentur duraczenia narodu polskiego. Wczoraj dowiedziałam się, że do Senatu Rzeczypospolitej Polskiej wszedł nowy senator, Ukrainka, pani Anna Maria Costa, wychowana w Anglii, a później w Stanach Zjednoczonych, żona oficera armii amerykańskiej, tam pobierająca emeryturę w dolarach. Obywatelstwo polskie podobno ma od kilku tygodni. I została na siłę, ponieważ przegrała wybory, bo to Polonia na nią głosowała. Ona te wybory tam w ramach głosowania Polonii przegrała. Została zrobiona taki miszmasz. Odwołano burmistrza, senator został przeniesiony na burmistrza i zwolniło się miejsce senatora. W związku z tym została, drzwiami nie została wybrana, tylko została wepchnięta oknem przy pomocy pana prezesa PiS-u. Czy to jest zgodne z konstytucją? Ta pani jest córką Ukrainki, Iryny Jarosewicz, I nigdy w Polsce, Polską się nie interesowała. Zainteresowała się z Polską, kiedy jej mama, już nieżyjąca, była przewodniczącą Komitetu Poparcia prezydenta Komorowskiego. A teraz przepisała się do PiS-u. Czy to jest zgodne z konstytucją? Czy może takie bierne prawo wyborcze przysługuje?
Tak, jest zgodne jak najbardziej. Jak najbardziej jest zgodne, ale jak najbardziej jest zgodne z konstytucją. Konstytucja mówi, że bierne prawo wyborcze do Senatu przysługuje obywatelowi polskiemu, który uzyska cenzus wieku odpowiedni. A to nie ma znaczenia. W dniu wyborów, żeby miał obywatelstwo polskie, oczywiście, proszę pani, nawet jak nazajutrz zostanie obywatelem polskim, jeżeli w dniu wyborów jest obywatelem polskim, to przysługuje mu prawo. Pani pytała, jakie są rozwiązania konstytucyjne. Proszę pani, pytała pani, co na ten temat mówi konstytucja, więc pani odpowiadam, co mówi. Tak. Natomiast nie pytała pani, czy to źle, czy to dobrze, bo to jest zupełnie inne pytanie.
Rzeczywiście mówiła. Niech pani nazwisko poda. Aha, tak pani. No
Przepraszam, proszę.
bo ja rozumiem, że była mowa o pani Anders i ja uważam, że ta pani to jest zwykłą prowokatorką wśród nas. Takim osobom nie powinno się dawać mikrofonu.
Proszę Państwa,
Ale
Prowokatorka.
szanowny panie, a jeśli można coś powiedzieć, jeżeli takie spotkania mają sens o tyle, o ile panuje na nich swoboda wypowiedzi. A swoboda wypowiedzi oznacza, że głos może zabrać również prowokator. Nawet jak jego wypowiedź nam się nie podoba, to możemy się do niej merytorycznie ustosunkować, ale pani o nic strasznego tutaj nie zapytała. Pani zapytała tylko, co konstytucja na ten temat mówi i uzyskała jasną chyba odpowiedź, co konstytucja na ten temat mówi. I tyle. Nic strasznego się nie stało.
Wyrażała się o pani Anders w sposób paskudny.
No więc jeszcze raz powiadam, że jeżeli na przykład pan poczuł się tym dotknięty, to może pan zgodnie z prawem polskim wytoczyć tej pani proces o zniesławienie pani senator Marii Anders i nawet go wygrać przed niezawisłym sądem. Ale powiadam, takie spotkania mają sens o tyle, o ile panuje na nich swoboda wypowiedzi.
Proszę Państwa, to ostatnie pytanie wykraczało poza tematykę naszego spotkania.